Witam z tej strony Bondzio. Dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys na wydarzeniach. Uwaga, uwaga. Battle Dash Teams, tak jest. Ogólnie live ze Stumble Guys będzie prawdopodobnie jutro o 18:00 w środę. To info z mojej strony. Dobra, no to zaczynajmy. Bez przedłużania lecimy. Dobra, mamy cel. Atakuj Battle Dash Teams. Dobra, lecimy. Tu drużyna niebieska jesteśmy. O! I atakujemy, tak jest, o to chodzi. O. Ło, jaki wiatr, co jest? O co tu chodzi? Dobra, okej. A to trzeba zbierać te mieczyki chyba. Chyba tak. Oj. Dobra. No ja nie będę zbierał tych mieczyków ogólnie, bo chyba nie trzeba. <clears throat> Trzeba odrodzić gości, bo naprawdę będzie krucho z nami. I zostanę sam. Ej, ale przeszłem. Wow. No, wygraliśmy. A, zbierać miecze i wysyłać ataki można. A, to dobra, to będę zbierał miecze. Okej, to zbieram w takim razie te mieczyki. O, dobra. To dobra, lecimy z nimi. O, dobrze. A, combo. Oh yeah. Zawsze grają oni, chyba. Nie wiem dobrze, czy tak będzie. Okej. Ty, dwóch u nas już odpadło. Trzeba odrodzić. Dawaj, dawaj, odrodź. O, dzięki. Ło. Dobra, ej, ale wiatr, co się tu dzieje? Musimy uważać, musimy uważać. Dobra, trzeba ich jakoś jeszcze odrodzić, tych dwóch. O, jeden się odrodził. Oj. Problemy? Oj, oj, oj. Nie wiem, czy mnie odrodzi. Nie, no nie za dobrze ogólnie. Poświęciłem się za mieczyk. Ja nie mogę. Nie wiem, czy mnie odrodzą. Nie wiem, nie wiem. Ej, przeszliśmy! Udało się. No to super. Dobra, lecimy z nimi.
Okej, musimy to wygrać. O nie. Ło, tornado. Wysłali nam to. O, o ty kurczę. O, żeż ty, co tu się dzieje? Jaki wiatr. Wow. Ty, to bomby chyba. Nie wiem, no bomby, bomby. Wow! What? Sony! O nie, dobra, nie, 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 bo mi się kręci w głowie, dobra. Okej. Dobra, dwa ataki zrobiłem. O, oni też atakują. Te żółte mieczyki są chyba lepsze, coś mi się wydaje. O nie, tu mamy problem. Wow! Ej, jestem sam. Jestem sam i to jest zły znak. Au. Okej. O, tamtego od razu. Okej, robi się ciekawie, robi się naprawdę bardzo ciekawie. <clears throat> Tamtego trzeba jakoś. Nie, nie dostałem tam. O nie. Ale bitwa, oj. O. Ojeju, przeszliśmy. Ale się udało, ło. Dobra, lecimy. Mieczyki trzeba brać, okej. O. Dobra, git, jakoś tam idzie. Jakby to... Nie, dobra, nie. Tam gdzieś było trudno. Okej, okej. Tędy, o. No może być ciekawie, bo to są coraz chyba trudniejsi przeciwnicy. Okej.
O. O! Na razie jakoś idzie, na razie jakoś idzie. Dobra, tędy. O, pięknie. Nie ma co. Uff! O ja się, co tu się dzieje? Dobra, okej. <clears throat> Trzeba uważać, trzeba uważać, po prostu trzeba uważać. Okej. O nie, bomby. Okej, okej. O, dobra, odrodziłem tego. Dobra. Weźcie tutaj na przykład. A ja wezmę te dwa. O. O, dobra. Ech. Fuck! O, ja nie mogę. Odpadłem. Okej, teraz trzeba jakoś wygrać to. A zadanie nie będzie zbyt łatwe. O, dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra. No to jedziemy. O nie, bomby. Dobra, dobra, muszę uważać. O, dobra, dobra, dobra. Żółte mieczyki są lepsze, mi się wydaje. Przynajmniej. O, jest, dobra. Dzięki. O, wow, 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 coś mi jest. Dobra. Oh yeah. I lecimy z nimi, lecimy. No to nieźle. Dobra.
Okej. Jest, przeszliśmy. Oh yeah. Co za... Dobra, jeszcze ta runda i kończę ogólnie. Więc zobaczmy, jak mi pójdzie teraz. Okej. Siup. Dobra. O, oh yeah. Dobrze. Łup, tam ci też coś puścili niesamowitego. Dobra, trzeba jakoś atakować ich. Okej, okej. O nie, tam się odpadli. Dobra, oj! Oj, oj, oj. Wow, wiater jest. Niedobrze. Kurde, no nie. Dobra. Jest, dobra, git. Robi się. O. Oj, trąba powietrzna. O. Dobra. Kurde, no nie udało się. Okej, jeszcze tutaj mieczyk. O. Oj, oj, oj. Dobra, dobra, tutaj trzeba jakoś to załatwić. Okej. Oho, ho. Oho, ho. Co tu się dzieje? Proszę państwa. Jest, przeszliśmy. Oh yeah. Jest. I to ostatnia runda i już kończymy. Odbiorę sobie tylko nagrodę, oczywiście. Dobra, odebrałem. A mamy jaki czas? Dobra, już kończymy, widzowie. Tutaj koronek się jakby co nie wygrywa niestety, więc ogólnie nie będę sprawdzał, ile mam koronek. Dobra. W takim razie. Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!